No witam Was z tej strony po długiej przerwie, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj standardowy problem w naszych samochodach, jakim jest, każdy pewnie to zna, posiadać Passata. Pięknie pływający dywanik pa pasażera. Tu jeszcze jest tak w miarę. No i standardowo jest zatkany odpływ skroplin z klimatyzacji. Tu jest ta rureczka taka. No i dobra. Miałem już to zrobić dawno temu, bo mamy takie temperatury teraz, jakie mamy. No i dobra, no. Co tu będziemy przedłużać? Pierwsze co, to musimy zdemontować schowek. Ja sobie zdejmę schowek i wracam do Was na spokojnie. Także widzimy się za moment. Dajcie, aby tą wodę sobie zebrać. Ja zebrałem, mam odkurzacz piorący. Jak nie macie, to szmatką, bo i tak to trzeba będzie wysuszyć. Woli tego schowek trzyma się na pięciu śrubach. Sorry za takie przebłyski, ale jest bardzo mocne słońce. Trzy. Tu jedna na rogu i tam jest druga. Odchylamy sobie kawałek tej wykładziny pod schowkiem, gdzie ona była już porwana. U Was musicie trochę więcej odchylić, żeby jej sobie nie porwać. I tu mamy nasze, nasz problem. Leci z tej rurki, leci po dole albo leci z tej gąbki. Oba, obie rzeczy trzeba przepchać, uszczelnić, bo tu naprawdę na L O leci dużo wody, bo sprężarka pracuje na pełnych obrotach. Także tu jest odpowiedź zalewanego dywaniku. Odkręcamy sobie tą rurkę. Tu jest chyba, jak dobrze pamiętam, jedna śruba, tylko wyciągamy ją, przepychamy tu drutem w środku, żeby to było drożne. Nie wiem jak pokazać, ten o, ten dolny element w środku był drożny. I będę próbował jakoś uszczelnić tu, ponieważ ta gąbka jest mokra i też tu może wyciekać. Dobra, przepychamy drutem, płukamy to wodą w środku i zobaczymy efekt końcowy. Dobra, sorry za takie ten. Bierzemy sobie dziesiątkę, odkręcamy tą nakrętkę, ale tu jest strasznie niewygodny dostęp, dlatego tak to będę trochę rozcinał na części, żeby to wam pokazać jak najlepiej, bo to jest problem wielu aut, naprawdę. Jest to taka, no nie wiem. O, kurwa.
No chodź tu, dziadzie. Jest to, można powiedzieć, taka wada konstrukcyjna. Warto przesuszyć te wszystkie gąbki, wyjąć je, podrywać, potem włożyć suche, bo będzie wam po prostu to gnić i szyby będą parować cały czas przy wyłączonej klimatyzacji. Od wilgoci po prostu. Dobra, i zdejmujemy tą rurkę. To już widać był coś pęknięty, bo coś tu było robione przede mną. Ale dobra. Mniejsza o to. Zdejmujemy sobie powoli tą rureczkę. O! Wypadła. O kurwa, już widzę, że cały jest zatkany. No dobra. O, tu mamy zatkany. To też byśmy mogli. A, szczelnimy to potem, ale to może mi się to uda zdjąć. Zaraz sobie tu przyświecę. Chyba że gdzieś jeszcze to trzyma, może od tamtej strony. Ale wątpię. No ja powinno zejść chyba tak jak teraz jest. O. No trudno. O, o. Dobra, ja się z tym jeszcze pobawię. I zaraz do Was wracam, jak zejdę. Pokażę Wam od razu, ile tu się zgromadziło syfu. No i dobra, zaczynamy te niewygodne zajęcie. Musimy się zaopatrzyć w wąż ze sprężonym powietrzem. Jakiś taki, no, malutki drucik do przepchania tego całego w miarę giętki, bo to jest tu, to jest guma. I no co? Pokażę Wam w miarę. Teraz mam czystą rękawiczkę. O kurwa, wszystko tam zajebane jest. O, czarny taki szlam tam się zbiera. To samo tu na końcówce. O. I przez to jest zapchany odpływ. O, same syfy. Same syfy. No i dobra. Pierw przepychamy to wężykiem. Wężykiem, drucikiem, przepraszam. Do samego końca. Ten odpływ idzie aż, proszę Was, do progu. Tam jest taka dziura. Powinno to się wylewać progiem. Warto też mieć taki lejek. Ja zaraz pokażę. Zwykły taki z końcówką. Lać tu trochę wody, zobaczyć, czy zlatuje. Jak fajnie zlatuje na dół, wylatuje dołem spod tego progu. To znaczy, że odpływ mamy czysty i drożny. Dobra, teraz dajemy sobie sprężone powietrze.
Pewnie włączy się sprężarka, ale no to za to przepraszam, nie mam na to moc. O. To samo mamy tu ten szlam też, o. Łatwo go sobie czyścimy. Tu mało było, ale najgorzej była tu jeszcze. Weźmiemy końcóweczkę. O, tu nie było tak źle. Tu było gorzej. Wszystko tu jest, o, mokre. I tak sobie to czyścimy. Tu jeszcze ja uszczelnię w miejscu tej gumy, bo ona też ma jakąś tam swoją funkcję. Ja to dam wszystko grubo na silikon, bo i tak będę ten cały lej wymieniał po zimie, aby tylko odpływ był drożny. I zobaczymy. No z drugiej strony trzyma. Na tym leju też jest śruba, ale nie chce mi się zdejmować tego całego. Dlatego te połączenie dam na silikon od góry zamiast tej gumy. Trzeba będzie grubo nawalić. Bo tu widzę, o, tu można by było założyć taki wężyk prosto. Chyba zaraz zrobię taką modyfikację, że założę tu wężyk i uszczelnię to wszystko jakimś silikonem. Dobra, więc ja działam dalej. Pokazałem Wam, jak wyczyścić. I kto chce, może zrobić sobie taką modyfikację, bo tu leci dużo, dużo syfu. Także pamiętajcie. Bierzemy sobie troszkę węża ogrodowego i sprawdzamy drożność. O, czyścimy sobie to. Jak widzimy, mamy drożny. I powinno wszystko lecieć już dołem właśnie. Tam o kapie, o właśnie, przy okazji miska olejowa, y, miska. Osłona silnika się obrywała. Zrobimy. Także stąd powinno lecieć ciurkiem odpływ drożny. Potem pokażę Wam moją modyfikację. Moja modyfikacja to jest na to taki kawałek węża grubego, co wchodzi akurat Tą końcówkę, o, leja, tam co widać. Lej trochę uciąłem. Tu nasadzę wężyk z opaską. Tu trochę wpuszczę go, zasilikonuję, poprowadzę po ścianie garażowej i problem powinien być rozwiązany. No i okej. Mamy naprawione. Tutaj wężyk, o. Patrzcie, żeby się wam nie zagiął. Można założyć tu drucik, opaskę, ale akurat on się trzyma fajnie. Tu uszczelniłem na silikon. Jak widać, wszystko jest drożne. Skropliny lecą tam, gdzie powinny. Nic nie cieknie. No i polecam spróbować takiego rozwiązania. I myślę, że to będzie spokój na dłuższy czas. Pamiętajcie, aby te gąbki wam wyschły. No i co? Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że znowuż tam komuś pomoże. Tu nie będzie problemów z nogami, bo tu praktycznie nie ma dostępu. Przeważnie aż do lampki trzymają nogi pasażera. Zresztą tu jeszcze będzie gąbka. Także ten wężyk nie powinien spaść. Można go uszczelnić tak jak ja. Niech sobie ten silikon zaschnie. Niech te gąbki wyschną. Klimatyzacja chodzi na pełnych obrotach. Także będzie kropił dużo. Ja co? Ja zabieram się za następną robotę, bo wszystkiego nie nagrywam w trakcie urlopu jestem, bo z nagrywaniem schodzi dwa razy dłużej. To jest taki powszechny problem. Ja go sobie rozwiązałem tak, na pewno może komuś też pomoże, bo no te dywany to są mokre i potem tu gnije, rdzewieje. Ja sobie jeszcze to wyczyszczę i zakonserwuję. A Was pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji, obserwowania kanału. Co jakiś czas coś tam nowe filmy się wrzucają w miarę mojego czasu. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was, trzymajcie się cieplutko, cześć.